Strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzej ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzej ptaszkowie śpiewają. Nie byli to ptaszkowie, tylko trzej braciszkowie, co się zbierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Co się zbierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie.
To siemaneczko, mordeczki. Witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj za sterami kamery moja siostra.
Cześć.
Jedziemy na obchód pól. Jedziemy, pojedziemy sobie do rzepaku. I pojedziemy do pszenicy ozimej. Zobaczycie, jak tu u nas wszystko wygląda. Jak mróz dał się we znaki. No i zobaczymy, czy trzeba jakieś zabiegi zastosować. Lecimy na pole sobie teraz. Jeepkiem, Land Roverem. Jest dzisiaj niedziela. Pomyślałem, żeby sobie zrobić taki obchód pól. Zobaczymy, jak to wszystko u nas gra. Czy nie gra. Czy jakieś robaki się pojawiły. Ciepło po tych deszczach. Spadło... No, to ile spadło u nas? Dość dużo, nie?
No.
Gdzieś około pięćdziesiąt litrów spadło na metr kwadratowy ostatnie dnie. I jest ogólnie duszno, burze zapowiadają. Nawet nie ma kiedy zastosować środ środka na grzyba. W tym roku będziemy u nas będziemy stosować nowość w naszym gospodarstwie Elatusa Era na choroby grzybowe. Czekamy na pogodę i będziemy startować. Też będzie film z tego, więc czekajcie. No i jesteśmy na polu. Widzicie dość opady konkretne, bo wszędzie woda stoi. Nie wiem, wejdziemy sobie trochę w ścieżkę. Odmiana rzepaku Kadore. No, roba, robaczki już się pojawiają. Sudyszki. Tu nawet chowacz jest, widzę. O, jak widzicie, u nas mróz był. Żółte pręciki. To już nie zawiąże, to odpadnie. O. Można powiedzieć, że na ten rok dość ładny jest. No idź. I myślę, że w tym roku plon będzie dość, dość ładny. Wam tu coś pokażę jeszcze. O, tutaj widzicie następne po mrozie. O. To w tym kawałku, w tym kawałku jest cztery hektary. Kurde, mokre cholera.
Teraz może tego nie będzie widać, ale jak raz przyjechałem rano po przymrozku, to było widać, jak wszystko jest tak powyginane na dół. O Jezu, ułamałem. O, to z góry widzicie, od przymrozku. U nas sparne jest to, jak widzieliście przed chwilą, o tutaj też. Robaczki już się pojawiają. Trzeba będzie zaraz wjechać znowu z opryskiem. O, tu macie po, po mrozie jest wygięty. Tu następne żółte są. Więc mróz trochę się wrypał w rośliny. No pokażę wam tutaj, mamy obok siebie dwie inne odmiany. Widać różnicę, jakby nożem odciął. Zaraz wam to pokażę. O, tutaj jest granica. Po prawej jest yy, Sherlock, po lewej Cadore. No i też się dość trzyma. Wiadomo, z brzegu trochę będzie słabszy. Już łuszczyny nabierają. Dość tych łuszczyn ma. Miejmy nadzieję, że plon będzie zadowalający. Nie wiadomo jak cena. Ale robaków się pojawiło dość. No. Ja mówię, jak, jak pada, to pada, a jak sucho, to sucho. Ile teraz padało? Tydzień u nas? Jo, nie?
No, chyba tak.
Z tydzień, z tydzień lało cały czas. W dzień w dzień dzisiaj jest taki dzień. Taki już bez opadów. No ale co nalało, to nalało. Też człowiekowi nie dogodzisz, raz sucho, raz mokro, nie?
No.
Idziemy do samochodu. Pojadę wam jeszcze pokażę pszenicę ozimą. Jak to u nas wygląda. Jak widzicie, mordeczki, jesteśmy na pszenicy ozimej, tak jak mówiłem. Tutaj, gdzie jesteśmy w tym miejscu, jest trzecia klasa ziemi. Weź tutaj, pokaż. Było dwa razy stosowana grzybówka, teraz będzie jeszcze raz. Właśnie tak jak mówiłem, że będziemy stosować Alatusa. Wyrwiemy sobie jedną, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Jak widzicie, jeszcze trochę to będzie liść, liść flagowy już wystawia powoli. Jakieś tam grzybów za dużo nie ma, ale zastosujemy, bo jak to mówią, grzyba jak nie zastosujesz, to też plon mniejszy jest. Widzicie, dość do kolana jest, dość wysoka. Odmiana, co to jest? Skagen. Tak, dokładnie Skagen. Odmiana duńska.
Już kupę lat ją stosujemy. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Yy, a jeśli chodzi o planowanie, to tak mniej więcej po rzepaku wychodzi tam dobre sześć ton, pod siedem. Wiadomo, u nas też tak za dobrych ziem nie ma, ale jesteśmy z tego zadowoleni, bo to są dobre wyniki. No i co? Będziemy stosować grzybówkę trzeci raz. Na rzepak też, jak mówiłem, musimy coś tam zastosować na robaki. Grzeje, parno jest, jakby na burzę. Dziwnie jest dzisiaj. Nic no, co, będziemy lecieć do domu na jakąś kawę albo kielonka. Trzymajcie się, mordeczki, na razie.